W sercu krakowskiego Ogrodu Botanicznego mieści się wyjątkowe obserwatorium meteorologiczne. Powstało jako jedno z kilkunastu w Europie oświecenia i od tego czasu działa niemal nieprzerwanie. Założył je, równolegle z Obserwatorium Astronomicznym Szkoły Głównej Koronnej, jak dawniej nazywano Uniwersytet Jagielloński, Jan Śniadecki, wybitny astronom, matematyk i geograf. Po mianowaniu na profesora uczelni krakowskiej, z bogatym doświadczeniem zdobytym w Europie Zachodniej, zajął się szerzeniem oświeceniowej idei naukowego podejścia do opisu przyrody. Śniadecki rozpoczął obserwację pogody 1 maja 1792 roku. Dokonał przy tym szczegółowego opisu przyrządów oraz opracował instrukcję wykonywania pomiarów. Początkowo notowano zmiany ciśnienia atmosferycznego, temperatury i wilgotności powietrza, kierunku wiatru i stanu atmosfery, a pomiary opadów rozpoczęto w połowie XIX wieku. Dzięki tym historycznym obserwacjom wiemy, jakie były warunki pogodowe w wyjątkowych momentach historii Krakowa. Od przysięgi Tadeusza Kościuszki, przez wielki pożar miasta w połowie XIX wieku, wymarsz Legionów Piłsudskiego, aż po współczesność. W dziennikach obserwacyjnych znajdujemy zapiski dotyczące także konkretnych wydarzeń historycznych. Na przykład 1 września 1939 roku zanotowano o 5:30 pierwszy nalot samolotów nieprzyjacielskich. Obecnie Obserwatorium Meteorologiczne należy do Zakładu Klimatologii Uniwersytetu Jagiellońskiego, a wraz z nim stacja pomiarowa założona na terenie Ogrodu Botanicznego w 1958 roku. Stacja ta wchodzi w skład Państwowej Służby Pomiarowo-Obserwacyjnej Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Dzięki rozwojowi techniki, obok przyrządów tradycyjnych zmiany w pogodzie są rejestrowane przez czujniki automatyczne, których wskazania uzupełniają bieżące informacje. W celu zachowania ciągłości tych bezcennych obserwacji pomiary są wykonywane instrumentami umieszczonymi w historycznej klatce meteorologicznej przy północno-zachodnim oknie budynku Collegium Śniadeckiego, jak również przyrządami znajdującymi się w ogródku meteorologicznym oraz na dachu obserwatorium. Oprócz standardowych obserwacji pogody na stacji prowadzone są pomiary jakości powietrza, a także zanieczyszczenia nocnego nieba sztucznym światłem.
W obserwatorium znajduje się też bogate archiwum danych meteorologicznych i hydrologicznych, map i czasopism naukowych, które znajdują zastosowanie w badaniach i edukacji. Największym bogactwem obserwatorium jest jednak ciągłość pomiarów i obserwacji pogody prowadzonych w tym miejscu od 230 lat. Dzięki tej wyjątkowej serii możliwe są badania nad zmiennością klimatu oraz klimatem rozwijającego się miasta. Obserwatorium, niegdyś położone na obrzeżach Krakowa, a obecnie w jego centrum, w szczególny sposób łączy tradycję naukową i historię z nowoczesnością.